Nagrywania Brawla chyba nigdy nie chciałem, nigdy w sumie jakoś nie, nie miałem pomysłu. A dzisiaj jesteśmy już w Brawlu, nie w Nulls Brawlu, a w Brawlu. Widzowie, tak, w Nulls Brawlu zrobiłem wszystko, co miałem zrobić, dlatego nie będę tam już nagrywał. E, w sumie, jeżeli wbiję tysiąc monetek, mam trzysta, e, to generalnie zrobię dla was klan. E, w sumie, więc no. Zagramy sobie Buskutem. Albo nie. Albo może i jakąś legendą. Nie, dobra widzowie, gramy Edgarem. Czyli ulubionym zadymiarzem B S Kida. Tak. Generalnie Minecrafta będę jeszcze nagrywał, ale Minecraft będzie jutro dopiero. Bo już tam nagrałem, tylko miniaturkę muszę dokończyć. A chcę sobie zrobić taki mały przeru-, przerywnik od właśnie e, Minecrafta. Znaczy, no od Minecrafta, tak? Bo dzisiaj się na, dzisiaj na Minecrafcie się bardzo dużo działo. Więc wiecie, działo się mega dużo. Więc jak lubicie Minecraft, to macie wbić. No nie no. Czemu Edgar jest taki słaby? No chur-, grom. Goni cię Leon. Leon, widzowie, goni. Go goni. Sprawdzę misję. Hmm. Zadaj szesnaście punktów, szesnaście tysięcy punktów obrażeń. I mam dwa razy takie same. I będę miał wtedy tysiąc. No a Edgar dużo zadaje H P. Więc gramy Edgarem. Co prawda sam ma mało tego, tego H P, ale no. Chciałbym zrobić winka generalnie. Szkoda, że nie liczy się H P, które zadaje na tych. Na skrzynkach. Naprawdę było fajne. O, El Primo. Osta-, ja wczoraj sobie grałem w Brawla. O, siema, Edgarek. Pokonałem normalnie El Primo Edgarem. E, El, pokonałem e, El, e, Edgara El Primo, nie? El, El Primem. Czy jak ja mam to mówić, bo ja nie umiem. Nie umiem mówić. Nie wiem, nie, nie nauczyli mnie mówić nigdy.
Sam się nauczyłem. Chodź no, ziomek! Morty! Aha, Franki. Aha, nie no. Nie no, bo Franki to jakiś Skibidi Jochio, jakiś totalne, nie wiem, Grimace Shake. Naprawdę, widzowie. Grimace Shake totalny to był. Mm. W sumie na kita zbieram też. Więc zagramy Coltem. Wiem, to nie miało sensu, co teraz powiedziałem. No, zbieram na kita, więc zagramy Coltem. Ale dobra. Colt przez wiele czasu to był mój ulubiony zadymiarz. Pewnie widzicie, mam go na maksa ulepszonego. Prawda, nie mam hiperdoładowania, no ale cóż. Życie. Skoro mam trzysta mon monet, to powiedzcie mi, skąd ja mam mieć hi hiperdoładowanie? Chodź tu. A, patrz, zainteresował się mną. O, Tara. Nie, widzowie, bo ja mam zeza. Ja mam zeza i ja nie umiem grać w Brawl Stars. Generalnie. Ja mam zeza. A i widzowie, jak coś, to ja gram od dwa tysiące osiemnastego roku w Brawl Stars. Od, yy, od ikony, jak była Global. Więc proszę mnie nie wyzywać, że jestem sezonową. Bo to, że nie nagrywam Brawl Stars, to nie znaczy, że w niego nie gram. Dobra. Eee... Miko! Małpa! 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 Zrobię małpa! Nie lubię małp. Czemu widzę w ogóle wszyscy zadymiarze, oprócz Kita, bo Kit nie był darmowy, wszyscy zadymiarze, którzy byli darmowi, no muszą, muszą być tak O P. Edgar w sumie nadal jest darmowy na nowych kontach. Macie nowe konto, to możecie sobie nadal odebrać Edgara, wiecie o tym, bo yy, w daily loginie. Bo mam na innym koncie moim. To mam.
To, więc wiecie w sumie. Eee, lecę, mamy już dwa. Do mojego jednego zadania. Ile tam jest PowerPointów? O nie, ja podziękuję panu. Podziękuję panu Squeakowi. Ile po PowerPointsy. To, jest, to są free PowerPointsy. Pa! Free PowerPointsy! Free PowerPointsy! S! Pa, free PowerPointsy to są tylko. Winek, widzowie, na odcinku. Edgarem to się gra. Dobra, patrzcie. Warning. Trzy aż poziomy wbiłem. Dwa star dropy mam. Rzadki. I jeszcze jeden. No tam to jeszcze punkty mocy. Przecież epic. No nie. No i tysiąc punktów mocy. Eee, no w sumie fajno. Eee, co my tu będziemy mieli następnego? tysiąc sto kredytów. sto kredytów. A co mamy w misjach? Sk- zagraj ponownie trzy razy. Tysiąc? Chłopie! Chłopie, no to robimy! Dobra, widzowie, widzimy się już po zrobieniu tej misji w sumie. Patrzcie, Tomar siedem pięć trzy X D. Dobra, widzowie, w sumie to jest taka ostatnia gierka przed właśnie skończeniem tej, tej misji, bo już to jest trzeci raz, kiedy kliknąłem zagraj ponownie generalnie. Eee, więc no, w sumie. No chodź tu! Będę miał minusowe pucharki. Przed chwilą i tak gierę przegrałem. Miałem laga i się nie mogłem ruszyć, a, a mój ziomek akurat akurat yy, zginął w tych, w, w chmurce i no, był problemik, no. Podejdź, podejdź, Szelko. Szelko. Szwelko, welko. Welcome, welcome to El Primo. Dokładnie, widzowie. Dokładnie tak. Tomar siedem pięć trzy, widzowie. Powiedzcie mi, czemu ludzie sobie dają takie niki? Ja wiem, że w dwa dwa siedemnaście to było popularne, bo niby mia- lepiej wam leciało ze skrzynek, ale teraz nawet skrzynek nie ma, widzowie. Może w, myślicie, że w Stardropach wam poleci coś. Dobra, dostałem dwa zadania, tysiąc pięćset. Jedno plus jeden, czyli sto. Mamy trzy tysiące, tylko osiemset do kita potrzebuję.
Dobra, więc widzowie, naprawdę git. I w ogóle jak to z tymi, moneta z tymi monetami jest? Dostałem monety. Ale ale yy, pucharów w ramach zamiaskiego Dropów Star oraz nagrody za, za misję i wyzwania. Okej, dobra widzowie, w sumie prawda, dziękuję wam za oglądanie. Eee, widzimy się już jutro, no bo jutro odcinek z Minecraft. Let's play Minecraft. Siemano i cześć! Puu.